Dzień dobry Państwu. Strasznie się cieszę, że Was widzę, że w tym roku też mogę do Was mówić, chociaż mój temat nie jest tematem łatwym. Opowiem Wam o przemocy wobec osób z niepełnosprawnościami. Przemoc, gdzie jest mój zmieniacz? Jest. Przemoc, jak wiecie, jest to intencjonalne działanie lub zaniechanie jednej osoby wobec drugiej, które wykorzystując przewagę sił narusza prawa i dobra osobiste jednostki, powodując cierpienia i szkody. Mamy różne rodzaje przemocy. Mamy przemoc fizyczną, psychiczną. Tutaj jest bardzo szeroki wachlarz tej przemocy psychicznej i niestety to się ciągle poszerza. Mamy przemoc seksualną, ekonomiczną i zaniedbanie. Zaniedbanie to też jest przemoc. Chciałabym Wam powiedzieć o tym, że niepełnosprawność niestety zwiększa podatność na przemoc. Że niepełnosprawność często ogranicza zdolności motoryczne, komunikacyjne i inne obszary, a co za tym idzie, no ogranicza przede wszystkim zdolność do tego, żeby po prostu uciec, tak? Żeby nie być ofiarą, przepraszam, żeby nie być osobą doświadczającą przemocy. Mój wykład jest wzbogacony o autentyczne wypowiedzi osób z niepełnosprawnościami. Teraz przytoczę Wam jedną z takich historii. Herstoria. Mam dosyć tego, że w kłótni może mi zabrać telefon, zamknąć w pokoju. Bo zdrowa, dorosła osoba z matką też się kłócą, ale na pewno matka nie daje jej kary jak dziecku. Ja nie mam renia kasy, bo wszystko, co mam, idzie na życie i opłaty. Ja muszę prosić o 5 złotych, jak wychodzę i tłumaczyć, po co mi aż 20, jak idę do miasta. Coraz częściej wydaje mi się, że lepiej byłoby mi w DPS-ie. Ja już nie wytrzymam tej bezczynności, poczucia winy i presji, tego braku prawa bycia dorosłym. Niepełnosprawność zwiększa podatność na przemoc, gdyż osoby z niepełnosprawnością są nauczone bycia grzecznymi.
Tego, że nie mamy granic. Zabiera nam się poczucie intymności, godności i samostanowienia. Nie mamy poczucia, że nasze nie będzie usłyszane, bo musimy się godzić na wiele upokorzeń w związku ze swoją niepełnosprawnością. Herstoria. Miałam 19 lat, przebywałam w szpitalu. Nie zgodziłam się na to, żeby basen podał mi salowy. Poprosiłam o kobietę. Salowy był ode mnie starszy nie więcej niż 3 lata. Wstydziłam się. Salowa nie przyszła. Za to, że byłam niegrzeczna, zostałam ukarana. Musiałam z pełnym pęcherzem leżeć całą noc, aż przyjdzie nowa zmiana. Nie warto walczyć o godność, kiedy jest się zależnym. Niepełnosprawność zwiększa podatność na przemoc, dlatego że niepełnosprawni są traktowani inaczej niż zdrowi rówieśnicy. Społeczeństwo nie wierzy, że opiekun osoby z niepełnosprawnością może stosować wobec niej przemoc. W sytuacji zmierzenia się z dowodami przemocy częściej są usprawiedliwiane osoby, które wyrządzają przemoc, niż te, które doświadczają tej przemocy. Znacie to, prawda? No przecież on się tak nią wspaniale dopiekuje, to niemożliwe, żeby on ją bił. Kolejna herstoria. Mama wpada w szał, jeżeli mam odmienne zdanie. Wtedy biega, rzuca wszystkim, chciała nawet skakać przez balkon. Uderzyła parę razy mnie pięścią. Potem płacze i przeprasza. Robi tak, gdy jesteśmy same, bo wie, że nikt mnie nie obroni. Niepełnosprawność zwiększa podatność na przemoc, dlatego że jesteśmy uzależnieni i jesteśmy uczeni tego, żeby być uległymi. Wiele osób z niepełnosprawnych boi się powiedzieć komukolwiek, że dochodzi do wykorzystywania seksualnego, podczas gdy wiele innych nie wie, czym jest napaść seksualna i nie wie, że to jest niezgodne z prawem. Wielu osobom z niepełnosprawnościami brakuje również informacji o swoim ciele, związkach i seksualności. Herstoria, przepraszam, tu literówka, historia to jest mężczyzna. Byłem molestowany w 2004 roku w ośrodku dla osób z niepełnosprawnościami przez pracownika. Zaprzyjaźniłem się z Janem. Rozmawialiśmy, kupował mi różne rzeczy, których nie miałem w ośrodku. Papierosy, słodycze.
Myślałem, że jest moim przyjacielem do czasu, kiedy zabrał mnie do kantorka i zgwałcił. Niepełnosprawni częściej są narażeni na przemoc, dlatego że inni niepełnosprawni też mogą być sprawcami przemocy. Przemoc, do której dochodzi między osobami z niepełnosprawnościami, często nie jest traktowana jako przestępstwo. Kolejna historia. Jestem niepełnosprawny od urodzenia, mam problemy z chodzeniem i mózgowe porażenie dziecięce. Kiedy studiowałem, mieszkałem w akademiku z innymi studentami. Byłem zmuszany przez swojego niepełnosprawnego współlokatora do dotykania jego penisa i masturbowania go. Nie podobało mi się to. Nie chciałem tego robić. Nie wiedziałem, jak sobie poradzić. W końcu zdecydowałem się odmówić, a on poszedł do kuchni, wstawił wodę w czajniku i wylał mi na krocze czajnik gorącej wody. Historia kolejna. Na grupie komunikacyjnej dla osób z niepełnosprawnościami na Zoomie. Przepraszam, ale to jest bardzo trudny temat. Na grupie komunikacyjnej dla osób z niepełnosprawnościami na Zoomie w trakcie dyskusji wyraziłam swoje zdanie na temat braku intymności podczas badań ginekologicznych. Konieczność rozbierania się przy obcych mężczyznach, którzy przenoszą mnie na fotel, gdy w gabinecie nie ma podnośnika. W przypadku braku podnośnika lub opiekuna do tej czynności są dedykowani sanitariusze. Na zebraniu obecny kolega z niepełnosprawnością mówi: uwierz mi, oni wcale nie mieli przyjemności cię oglądać. Osoba prowadząca spotkanie, kobieta, zbagatelizowała napaść słowną. Jest też przemoc, której nie ma. To nie ma jest w cudzym słowie, dlatego że uczymy się dopiero, że ta przemoc występuje. Gaslighting, czyli przemoc psychiczna polegająca na takim manipulowaniu drugą osobą, by stopniowo przejmować kontrolę nad jej sposobem postrzegania rzeczywistości. Manipulant może udawać, że nie rozumie drugiej osoby. O co ci chodzi? Wymyślasz sobie.
Może poddawać wątpliwość jej wersję zdarzeń. Przecież tak nie było, było całkiem inaczej. Odrzucać jej obawy. Przesadzasz, wydaje ci się, masz urojenia, to szalone. Ten rodzaj przemocy charakteryzuje to, że działania są prowadzone celowo i ostrożnie. Przeplatane są momenty czułości i wściekłości. Dla osoby z zewnątrz taka osoba przemocowa może się wydawać idealnym partnerem. Robi to po to, żeby ofiara manipulacji poczuła się zdezorientowana, bezradna i niezrozumiana, by przejęła winę na siebie i w najbardziej zaawansowanym stadium, by po prostu zakwestionowała swoje zdrowie psychiczne. Kolejna herstoria. Jestem sparaliżowana od kilku lat. Nie mam władzy w rękach i nie jestem w stanie nic przy sobie zrobić. Mój partner po wypadku znęcał się nade mną psychicznie i fizycznie. Nieraz spotykałam się z opinią, że to przeze mnie. Przez mój wypadek zaczął pić. Nikt nie pamiętał, że przed wypadkiem też pił. Znęcał się nade mną też na trzeźwo. Pamiętam rzucanie mną, bicie, bicie po twarzy. Raz pojechałam z ręką odbitą na twarzy na rehabilitację. Wcierał mi ser i wędlinę w twarz, mówiąc, to nie masz jedzenia. Pamiętam też, jak położył mi kołdrę na twarz i zaczął mnie dusić. Rodzina nie wierzyła w to, co mówię. Przy ludziach był kochany, pytał, czy nie chce zjeść, napić się. A gdy zamykały się drzwi, był chamski, agresywny, bezczelny facet. Moje serce nie wiedziało, co robić. Raz kochany, raz tyran. Zacząłem wierzyć nawet sama w to, że pije przeze mnie. Że może mu ciężko, może zbyt dużo wymagam. Z perspektywy czasu wiem, że nie. Prosiłam tylko o podstawowe rzeczy. Umyć się, zjeść. Przestałam nawet sypiać na boku, żeby nie męczyć mojej miłości i po 9 godzin spałam bez ruchu. A gdy spastyka skręciła nogę i trzeba było ją poprawić, dostawałam zjebkę w nocy. Za wszystko dostawałam. Za wolno jadłam, piłam, źle sterowałam wózkiem. Kolejna przemoc, której nie ma, to tak zwany negging. Mi to bardzo rezonuje z inspiration porn. Negging to taki rodzaj manipulacji emocjonalnej, która ma obniżyć poczucie wartości i pewności siebie osoby komplementowanej. Doświadczamy tego na każdym kroku praktycznie. Jednocześnie dostajesz taki komplement i sugestię, no, że coś jest nie tak. I Która z nas nie słyszała? Taka ładna, a na wózku. Jesteś taka zajebista, świetnie sobie radzisz w życiu, jak na tak niepełnosprawną osobę. Nigdy nie umawiam się na seks z niepełnosprawnymi, no ale z tobą to się chcę umówić. Widać, że się kochacie, on cię kocha, tak się poświęca dla ciebie. W Polsce niestety nie ma statystyk dotyczących przemocy wobec osób z niepełnosprawnościami. W niebieskiej karcie nie ma nawet pola, w którym można zaznaczyć, że jaki rodzaj i stopień niepełnosprawności ma osoba, która doświadcza przemocy. Według badań Parlamentu Europejskiego kobiety z niepełnosprawnością w Unii Europejskiej są czterokrotnie bardziej narażone na wykorzystywanie seksualne niż ich pełnosprawne rówieśniczki. Osoby z niepełnosprawnością często nie mają dostępu do systemu prawnego. To brzmi po prostu jak hardcore, prawda? Organa ścigania nie są w stanie reagować odpowiednio na zgłoszenia przemocy wobec osób z niepełnosprawnościami, co prowadzi po prostu do braku zgłaszania tego i ścigania tych przestępstw. Brakuje systemu wsparcia dla osób z niepełnosprawnościami doświadczającymi przemocy. Dopóki sprawcy przemocy, przestępstw nie będą ścigani, osoby z niepełnosprawnościami są narażone na ogromne ryzyko. Ryzyko tego, że doświadczą przemocy i nadużyć, ponieważ sprawcy po prostu wiedzą, że są bezkarni, tak? Chciałabym na tym zakończyć moją wypowiedź i moje wystąpienie. Myślałam, że wytrzymam, ale że się nie rozpłaczę. Ale moje koleżanki, przyjaciółki, które tutaj są i wspierają mnie, powiedziały, że łzy to nic złego. Wyraźnie zaznaczam, że wszyscy wiemy, że przemoc jest. Wiemy. A teraz w końcu przyszedł czas na działanie. Dziękuję bardzo.